Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zbudujemy sobie sami od podstaw coś nietypowego, coś co w dzisiejszych czasach jest strasznie drogie i spróbujemy zrobić to sami, a dokładnie obudowę do dysków twardych. Także zapraszam Was do oglądania. No i moi drodzy, spieszę z wyjaśnieniami, skąd ten pomysł, dlaczego obudowa do dysków twardych. To będzie obudowa do koparki, do koparki, tak, no do, do koparki, do farmy Chia. No i tutaj farma Chia składa się z dużej ilości dysków. Możemy używać różnych serwerów, możemy używać różnorakich tutaj kunapów, kieszeni na dyski. Natomiast jeżeli tego nie używamy i używamy dysków zewnętrznych, robi się straszny bałagan, tych dysków jest strasznie dużo. Dodatkowo mamy plątaninę przewodów, dużo gniazd zajętych, a ja postaram się zrobić, ułatwić życie i postaram się zrobić tak, żeby wszystko było w jednym miejscu, w jednej obudowie. No i zrobimy ją tutaj z drewnianych elementów. Tu mam takie listewki, dodatkowo kantówkę. Kantówka jest chyba dwadzieścia na trzydzieści, o ile dobrze pamiętam. Ja już sobie ją wcześniej pociąłem. Ona jest jeszcze nieoszlifowana tutaj, więc będziemy to musieli zrobić ręcznie, ale zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Całość materiałów na ten moment samej obudowy bez elektroniki wyniosła mi około pięćdziesiąt złotych. No i właśnie sprawdzimy, za tą kwotę niestety nie uda Wam się kupić żadnej obudowy na dysk, a tutaj postaramy się zrobić coś takiego, co pomieści dwanaście dysków twardych. Jak to będzie wyglądać, za chwilę Wam wszystko pokażę, także przechodzimy do części praktycznej. A więc moi drodzy, zaczniemy od zbudowania stelaża. Potrzebujemy kantówkę dwadzieścia na trzydzieści, ja kupiłem dwuipółmetrową, dokładnie dwa czterdzieści i pociąłem ją na mniejsze kawałki. Dokładnie to dwie kupiłem, ponieważ z jednego by nie wystarczyło. Kantówka dziewięć złotych kosztowała i tutaj mamy tak, dwadzieścia na trzydzieści na pięćdziesiąt centymetrów, cztery sztuki to będą nogi naszego stelaża. I tutaj mamy kantówkę dwadzieścia na trzydzieści, długość dwadzieścia pięć centymetrów, dlatego że półka będzie tutaj szerokości dwudziestu pięciu centymetrów na stelażu, jak to za chwilę Wam pokażę. Do tego oczywiście potrzebujemy śruby, żeby to wszystko skręcić, no i wkrętarkę. Możemy jeszcze użyć wiertła, żeby lekko dziurki ponawiercać, jak będziemy łączyć konstrukcję. Natomiast ja tego nie będę robić, zobaczę jak pójdzie po prostu tutaj od razu używając wkrętarki. Więc tak, zaczniemy od podstawy. Mamy tutaj cztery kantówki, musimy je sobie przygotować, to będą nogi. To dajemy na razie na bok. I teraz tak, zobaczcie, tutaj y, odmierzymy sobie dziesięć centymetrów od podłogi, czy tam od blatu, gdzie to będzie stało, bo na wysokości dziesięciu centymetrów chciałbym, żeby była ta nasza półka. Więc zaznaczamy sobie dychę. Cyk. No i oczywiście ładnie kątownikiem linię trzeba przeciągnąć. I robimy to samo dla każdej nogi.
Skoro mamy już poznaczone dziesięć centymetrów od podłogi, to teraz musimy, moi drodzy, tutaj właśnie użyć tych i przykręcić je w ten sposób, pod tą linią, dlatego żeby półka była na tych dziesięciu centymetrach. Jak damy nad linią, to półka automatycznie będzie o te dwa centymetry wyżej. Więc zaczniemy od przykręcenia. Te listewki dam na bok, do czego one będą, za chwilę Wam wyjaśnię. No i zobaczcie, kładziemy sobie jedną i drugą. Rozstaw to dwadzieścia pięć, możemy dać tak. Możecie użyć też poziomicy, jak chcecie być pewni, że wszystko jest ładnie i równo. No i tutaj na środek jedną śrubę, tutaj ja używam takich wkrętów. Zobaczcie, ona ze spokojem przechodzi i wchodzi. No troszeczkę mogłaby być dłuższa, natomiast tutaj nie powinno być problemu, powinno się to i tak ze spokojem utrzymać. Mogłaby być ciutkę dłuższa. No dobra, to zobaczymy, jak to pójdzie bez po prostu wiercenia wcześniej dziurki. Jeżeli będzie trzeba, to skoczę po prostu po wiertło i nawiercimy małe otwory. Weszło bez problemu, nic nie popękało, więc teraz dajemy drugą. No i tak oto mamy, moi drodzy, pierwszą część naszego stelaża do obudowy na dyski twarde. To dajemy na razie na bok. To oczywiście na razie będzie się ruszać, więc my to wypoziomujemy za chwilę, jak połączymy całość. To nie szkodzi, może tak być. Jeżeli chcecie, to możecie to jeszcze tutaj wzmocnić małymi kątowniczkami, od spodu najlepiej. Natomiast ja Wam pokażę, jak ja to zrobię, żeby to dobrze się trzymało. No jak widać, ta kantówka trochę tutaj pękła, więc niestety ja ją tutaj wymienię i jednak użyję wiertła. No i mamy tak naprawdę już tutaj dwie nogi. No to na razie się troszeczkę rusza, więc ja Wam pokażę, jak to ma dokładnie wyglądać. I teraz potrzebujemy właśnie tutaj położyć deskę, e, która będzie łączyła te dwie rzeczy, ale jeszcze jedna ważna kwestia, dlatego że będziemy tutaj robić dwie półki, czyli będzie pierwsza, tutaj będzie druga i teraz musimy sobie to dokładnie wymierzyć, zanim damy tą drugą, to już nam się nie będzie ruszać wtedy. Zanim damy drugą półkę, musimy to dokładnie wymierzyć, w jakiej odległości właśnie mają być Dyski twarde, dlatego że półeczka będzie miała jeszcze jeden fajny bajer. Zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. W ten sposób to będzie wyglądać. Czyli teraz ja tą deskę jeszcze muszę przeciąć na pół, bo ona jest trochę za długa. To wszystko będzie miało pięćdziesiąt centymetrów, więc deska ma metr, więc ja ją muszę na pół po prostu ciachnąć. No i teraz, moi drodzy, mamy przeciętą na dwie części. I teraz tutaj no troszeczkę pomalowane dzieło artystyczne mojej córki, postarała się, aby tą półkę upiększyć. Dobra, mamy dwie półeczki, będzie góra, dół i teraz zrobimy sobie tak, że tą damy na razie na dół i przykręcimy również od spodu, żeby nie było widać dziur. Zrobimy sobie coś takiego i tutaj przykręcimy w tym momencie. O, damy to tak i zobaczcie, tutaj to skręcimy sobie razem, tu i tu, więc nic nam się ruszać nie będzie. Nie wiem, czy widać, ja może Wam pokażę w ten sposób. O, tu i tu, więc nic nam się nie będzie ruszać. Trzeba uważać najlepiej, moi drodzy, żeby to Wam nie zjeżdżało, to możecie użyć, zaraz Wam pokażę, zacisków stolarskich. O ile macie, jeżeli nie macie, to nic nie szkodzi, bo bez tego też da się to ogarnąć. Dobra, moi drodzy, mamy wstępnie zrobiony stelaż. Tak on się mniej więcej prezentuje. Stoi to na własnych nogach. I teraz tak, zanim damy tutaj górę i resztę, to musimy przymierzyć dyski twarde. Dyski, które są w obudowach i y, tych dysków z tych obudów nie będę wyciągać. Więc y, ja Wam pokażę, o co mi tak naprawdę tutaj chodzi. Ja tu mam jeden dysk twardy i teraz tak, moi drodzy, dyski będą w ten sposób. Czyli zacznę gdzieś odtąd. Dyski będą równo z tym. No i teraz w ten sposób ułożę tutaj po prostu wszystkie dyski, ale żeby one ładnie się trzymały i żeby tutaj nie było żadnych, że tak powiem, żeby nie latały, żeby mógł w całości ten stelaż przenosić, bo o to mi głównie chodzi. Zrobię takie jakby właśnie szyny. Tutaj zacznę od tej strony i dyski będą wsuwane tak jakby tutaj właśnie, także nie będą miały możliwości przesuwania się na bok. No i również to samo będzie od góry, ja dlatego muszę poczekać właśnie, żeby zamontować całość.
To przykleję albo przybiję na gwoździki. No dobra, czyli teraz musimy po prostu sobie zaznaczyć. Listwa nie będzie do końca, bo jest to zbędne, więc tak naprawdę tylko w sumie to mogłaby się zaczynać nawet odtąd i kończyć gdzieś tutaj, czyli zaznaczamy sobie miejsce, w którym będziemy docinać. Dysk delikatnie na bok. No i teraz oczywiście kątowniczek. Zaznaczamy sobie, w którym to jest miejscu dokładnie. Tutaj to naprawdę, uwierzcie mi, co do centymetra nie musi być. No i na takie kawałki muszę te wszystkie listewki, które tutaj mam, po prostu sobie podocinać. No dobra, no to ja tnę i widzimy się za chwilę. No i mamy, moi drodzy, pocięte tutaj takie właśnie, one są, nie pamiętam ile one mają, zaraz to zmierzę dokładnie, żeby Wam pokazać. Chyba, ale nie mam miary, więc później Wam powiem, ile one mają grubości dokładnie. Takie cieniutkie właśnie deseczki pocięte będą służyły nam jako prowadnice właśnie tutaj dysków twardych. Będzie jeden obok drugiego i to samo zrobimy na górnej płycie, po to, aby właśnie te dyski wjeżdżając tam siedziały pewnie i aby się nie wysunęły, czy tam, żeby po prostu jak będziecie przenosić, żeby Wam nie poupadały. Kolejna kwestia, jaką będziemy robić, to montować tutaj właśnie te podpórki, czyli to tutaj w ten sposób. Bo mówię, że tą wysokość jeszcze musimy sobie dobrać do dysku twardego. Kolejna kwestia to będzie zamocowanie tutaj dysków. No i za chwilę powiem Wam, co dalej. Dobrze, moi drodzy, więc mam zrobione tutaj tak jakby podstawę, stelaż. Tutaj, aby to usztywnić, też to dałem o, z tej strony już wzmocnienie, bo tutaj będzie druga półka na tym, więc to jest już wszystko bardziej stabilne. Dodatkowo tutaj dałem właśnie takie jakby sanki na te nasze dyski. No i tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jeszcze oczywiście będzie to wzmocnione z drugiej strony. Tutaj z tej strony będzie półka. I tak jak mówiłem, chciałem tak samo, taki sam rozstaw dać od góry, żeby były takie sanki, żeby dysk wjeżdżał, ale wydaje mi się, że raczej nie będę tego robił, ponieważ jest to niepotrzebne, bo zobaczcie sami, dysk tutaj wjeżdża dosyć ciasno, więc raczej się z nim nic nie stanie. Chodziło mi o to, żeby to było stabilne. Wyglądać to będzie mniej więcej tak. O, w ten sposób. Więc wydaje mi się, że jest to dość stabilne i tutaj ta cała konstrukcja raczej nie powinna się przewrócić. Dyski stoją czy tam siedzą bardzo, bardzo dobrze, więc wydaje mi się, że ok, nie będę montował dodatkowych tutaj sanek od góry, po prostu położę półkę. No i będziemy patrzeć, jak to wygląda, jak to działa, jak to funkcjonuje. No i mamy, moi drodzy, najważniejsze w sumie zrobione, jeżeli chodzi o sam stelaż. Teraz wystarczy położyć tą górną półkę dokładnie na górę.
I stelaż zrobiony. No i teraz tak, moi drodzy, tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem dysków, tu nawet dziewiąty wejdzie, ale to zostawimy. osiem dysków, drugie tyle na górę i możemy tak naprawdę dać jeszcze jedną półkę, bo zobaczcie, jak sobie wyciągniemy ten dysk. Tutaj możemy dać jeszcze jedną półkę i na górze coś poukładać, chociażby, nie wiem, może huby, może jakieś Raspberry Pi czy coś innego. Na ten moment tak to wygląda. Trzeba to jeszcze po prostu poskręcać, no i się zastanawiam, czy kręcić to od spodu, żeby ładnie nie było widać, czy po prostu położyć tutaj już te dwie śruby, przykręcić, yy, dwie tutaj, dwie tam, żeby się nie męczyć, bo musiałbym to chyba mimo wszystko odkręcić, żeby te śruby tam od spodu dać, żeby tego nie było widać. Na ten moment tak to wygląda. Tutaj oczywiście to jeszcze nie wszystko, dlatego że mało tego, że pójdzie tutaj trzecia półka, to oczywiście, moi drodzy, tutaj damy jeszcze jedną istotną rzecz, czyli chłodzenie. Tutaj, żeby się dyski nie zagotowały, musimy dać jakieś chłodzenie na tył e, tych dysków, żeby to powietrze jakieś chłodne nam dmuchało i przedmuchiwało nam tutaj te, e, te dyski, bo one są w obudowach, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie e, ja zabieram się za kończenie tego, no i oczywiście poukładam te dyski, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądać już poukładane. No i moi drodzy, mamy tak naprawdę jakby już dwa piętra zbudowane, czyli mamy sam dół, gdzie znajduje się jeden rząd dysków, tutaj będzie drugi rząd dysków, czyli szesnaście dysków możemy na tym umieścić. Tutaj pójdzie oczywiście półka, ale to już nie w tym odcinku, muszę to dokończyć. Raz, że po prostu nie chcę przeciągać i robić mega długiego odcinka. Druga sprawa to nie mam nawet takiej deski, żeby mógł ją sobie tutaj dać taką półeczkę, żeby zrobić. No i oczywiście tutaj też chłodzenie. Chłodzenie będzie jak najbardziej. Tutaj pójdą jakieś wentylatory, myślę, że sto dwadzieścia albo sto czterdzieści milimetrów na górę i na dół. No zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać, jak ja to podłączę i po prostu zacznę to testować, tutaj te, te temperatury tego dysku, zobaczę, czy to się nie przegrzewa. Oprócz tego jeszcze damy tak naprawdę miejsce na huby U S B, żeby to wszystko ładnie podpiąć. Myślałem, żeby tu jakąś listwę zasilającą wpiąć, żeby to po prostu wszystko było wpięte razem, takie bardziej mobilne, no ale to zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i moi drodzy, dzisiejszy odcinek dobiega powoli końca. To, co udało mi się dzisiaj zrobić, no troszeczkę mi tutaj czasu zeszło, chyba ze trzy godzinki bawienia się, docinania. Jak na ten moment tak to wygląda, mamy tutaj niedokończone jeszcze, dlatego że tutaj brakuje kilku tych prowadnic, że tak się wyrażę. Tutaj jeszcze trzeba dać jedną półkę. Na ten moment tak to wygląda, możemy tutaj położyć osiem dysków i tutaj będzie możliwość położenia ośmiu, czyli łącznie szesnaście dysków. Kolejna półka, a ta półka może być, nie wiem, albo na huba U S B, albo na jakiś mini komputer. No pomyślimy, jak to można jeszcze zorganizować, żeby można było to po prostu tak wziąć w rękę i przenosić. Niekoniecznie tutaj, żeby odłączać Nie wiem, szesnaście dysków, szesnaście zasilaczy, zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Natomiast tył tak się prezentuje i zobaczcie, tutaj będą podłączone te dyski, tutaj będą przewody U S B, a na tyle jeszcze będą wentylatory. Tutaj chyba trzy albo cztery wejdą, zobaczymy. I to, i to samo będzie na górze, chyba sto czterdzieści milimetrowe damy. No i myślę, że całkiem przyjemnie będzie to wyglądać. Na pewno będzie to bardziej zorganizowane i zajmie to mniej miejsca niż w tym momencie, bo w tym momencie wygląda to na tyle irytująco, że po prostu stwierdziłem, że zrobię taką właśnie obudowę. Także moi drodzy, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat tej obudowy, tego stelaża. Będziemy ją dokańczać w kolejnych odcinkach. Na dzisiaj to wszystko. Pamiętajcie, jak się podobało, łapka w górę, subskrypcja na kanale i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.